Cześć, z tej strony B123, witam w drugim odcinku z ciekawostek z misji z gry Grand Theft Auto 5. No i mam dla Was na dzisiaj aż 4 misje, ponieważ liczba ciekawostek była taka, że akurat tak wyszło, że aż tyle misji. No i lekko mówiąc, jestem trochę zdenerwowany, ponieważ nagrałem już ten materiał, wyszedł fajnie, podobał mi się, a muszę go nagrać drugi raz, bo coś się popsuło i mi skasowało ten materiał i w momencie, gdy chciałem go już dodać na YouTube'a, to okazało się, że nic nie ma, później wchodzę do nagrywarki, tam też nic nie ma i takie co się stało i niemiłosiernie się, no. I dobra, ale przejdźmy już do rzeczy. Pierwszą misją, którą omówię, jest misja Franklin i Lamar. Czas akcji tych misji jest już 9 lat później niż prolog, po tym nieudanym napadzie w Lunderow. No i dobra, przechodzimy do sedna sprawy. W tej misji mamy, to jest misja dla Simeona, czyli takiego handlarza samochodami, dla którego pracuje początkowo Franklin i Lamar. Pracują oni obaj. I mamy ukraść dla niego oczywiście, no jak co innego jak nie samochody. Wersja gry na PC, PlayStation 4 i Xbox One. W pierwszym momencie misji zawsze z półki domu zeskoczy kot. Po odjechaniu spod domu wybiega z niego Umberto, właściciel samochodów, w celu zatrzymania złodziei. Gracz może go zabić, lecz nie spowoduje to niezaliczenia misji, czyli jak ktoś czuje potrzebę, może sobie typa zabić. I misja nadal będzie zaliczona i nie będzie żadnych z nią problemów. Kolejną misją, którą się zajmę w tym odcinku, jest misja Konfiskata. Również wykonujemy ją dla Simeona. W tej misji mamy zdobyć tym razem motocykl, ale okazuje się, że właścicielem motocykla jest jakiś gangster. Wpadamy w dość niezłe tarapaty, bo atakuje nas gang Los Santos Vagos. Rozpoczyna się strzelanina, a później mamy uciekać motocyklem. I oczywiście dostarczyć go, tak? I nawet jeśli dotrzemy do myjni przed Lamarem, on i tak będzie na nas przy niej czekał, czyli nie ma się sensu ścigać z Lamarem, bo on i tak będzie tam przed nami, także no nie ma najmniejszego sensu ściganie się z nim. Kolejną misją jest misja Komplikacje, gdzie już po raz pierwszy spotyka się Michael z Franklinem. Poznają się nasi bohaterowie, nasze obie postaci. Wygląda to tak, że Simon wysyła Franklina, by odebrał należący do niego samochód od klienta, a okazuje się, że tym klientem jest Jimmy de Santa, czyli nie kto inny jak syn naszego drugiego protagonisty, Michaela. Franklin włamuje się do domu, wchodzi przez okno, no ale to jest włamanie oczywiście.
I zabiera ten samochód, to okazuje się, że tam jest Michael, przykłada mu pistolet do głowy i każe jechać tam, gdzie miał jechać, tak? Po drodze oni się tak jakby dogadują i później Franklin wraz z Michaelem dojeżdżają na miejsce i jest pewna akcja. Jeżeli po tej misji wejdziemy do salonu Simeona, musimy to zrobić przed misją pan Philips. Simeon i jego ochroniarz będą do nas strzelać. Możemy ich zabić lub uciec. No i właśnie, no nic dziwnego, rozwalamy tą szybę tym samochodem, a Michael pobije Simeona. Zostaje Simeon pobity przez Michaela. I Franklin ma też nie pokazywać Simeonowi na oczy, więc jest to dość normalne po takiej sytuacji. Umiejętność specjalna Franklina nie działa, gdy Michael celuje mu pistoletem w głowę. Umiejętnością specjalną Franklina jest oczywiście ta jazda w zwolnionym tempie, która pomaga wchodzić bezkolizyjnie w zakręt przy dużej prędkości chociażby. Jeżeli po początkowej cutscence nie zaliczymy misji, po powtórzeniu samochód pana Kennetha zmieni kolor. Także też ciekawa sprawa. Taki można powiedzieć detal. No i dobrze, i ostatnia misja na ten odcinek. Jest to misja Przysługa. Jest to misja początkowa, bo dla nieznajomych i dziwaków, ale okazuje się, że tą misję zleca nam dawna przyjaciółka Franklina, koleżanka, przyjaciółka, jak zwał, tak zwał, czyli Tonia. Jej chłopak ma tam jakieś pewne problemy i nie może wykonywać swojej pracy i Franklin musi go zastąpić jako kierowca holownika. I mimo, że jest to misja dla nieznajomych i dziwaków, które co prawda liczą się do 100% fabuły, ale nie liczą się do tej głównej fabuły, to ta się liczy właśnie do fabuły głównej. I w trakcie przejazdu koło placu w pobliżu samochodów do holowania można zauważyć policyjne Buffalo, które bardzo rzadko można spotykać podczas takiej swobodnej rozgrywki. Także dość ciekawa sprawa. No i to by były, myślę, wszystkie ciekawostki na ten odcinek. Omówiliśmy aż 4 misje, także dość sporo. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i cześć!